Cześć! Dziś mam dla Was grę Micro Dojo. I to jest gra w jej finalnej wersji, która będzie na Kickstarterze i ona będzie kosztowała $5, czyli bardzo, bardzo mało. I to jest gra kieszonkowa. Gra nie ma pudełka, gra przychodzi do Was w kopercie na płasko, musicie sobie wyjąć wszystko z wypraski i tak to się prezentuje. Tutaj oczywiście wkładamy to w woreczek strunowy i można ją wrzucić do kieszeni. Minusem jest to, że ona ma bardzo małe elementy, więc zabieranie jej w podróż może być dość ryzykowne. Ale o co tutaj chodzi? Micro Dojo to jest gra, która bazuje trochę na Onitamie i trochę ma podobną mechanikę do Cerebri. Każdy gracz ma swój żeton. Pierwszy gracz, powiedzmy, jest niebieski, drugi gracz zielony otrzymuje żeton umowy, który na końcu gry, jeżeli jest remis i ten gracz dalej posiada ten żeton, to on wtedy wygrywa grę. W Micro Dojo wybieramy, którym meplem będziemy się przesuwać i kładziemy wtedy na nim swój żeton. Czyli jeżeli niebieski gracz wybrałby ninja, przesunąłby się tutaj i dostaje wtedy dwie miski ryżu, które były nadrukowane na planszy. Teraz zielony gracz może przesunąć się jakimkolwiek z tych trzech mepli, powiedzmy, że przesunie się tym, podłoży na nim swój token i dostanie dwie monety. W ten sposób przesuwamy się po planszy dopóty, dopóki ktoś nie zdobędzie 7 punktów lub dopóki nie skończą się nam cele w danych rundach. Punkty można zdobywać z budowli i właśnie z tych celów. Aby wykonać taki cel, trzeba pójść na pole akcji i powiedzieć, że wykonujemy dany cel. W tym momencie zielony gracz ma dwie monety, niebieski nie ma żadnej, więc zielony gracz chce pierwszy wykonać to zadanie, bo wtedy dostanie punkty, jak ma najwięcej monet. Czyli niebieski gracz nie chce, aby zielony gracz wszedł na to pole, ale żaden z tych dwóch mepli nie może przesunąć się na środek, bo przesuwamy się tylko w lewo lub w prawo. Powiedzmy zatem, że ten mepel przesunie się tutaj i wtedy gracz otrzymuje miskę ryżu i monetę. No i teraz zielony gracz, on mógłby teraz przesunąć się ninją na środek. Przesuwa tutaj, układa tutaj swój znacznik i wykonuje zadanie. Ponieważ pod tym meplem są dwa znaczniki akcji, możemy wykonać dwie akcje. Jako akcję można wykonać cel, czyli w tym wypadku on ma najwięcej monet, czyli obracamy ten cel, on zdobywa jeden punkt, czyli zielony gracz otrzymuje jeden punkt. Jako drugą akcję nie można wykonać kolejnego celu w danej rundzie, ale można albo wymienić dwie monety za miskę ryżu, można zapłacić 5 monet lub 5 misek ryżu, żeby dostać punkt, albo można aktywować budynek, który mamy zbudowany. Nie mamy żadnych zbudowanych budynków, więc zostawimy to tak, jak jest. Teraz tura idzie do niebieskiego gracza, który przesunie się Tym meplem, żeby dostać monetę. On ma dwie monety. No i teraz zielony gracz. Zielony gracz chce zacząć zbierać może trochę więcej monet. Jeżeli zbierze jeszcze jedną monetę, może tutaj zbudować ten budynek, czyli powiedzmy, że przesunąłby się tym czerwonym meplem. On wtedy zdobywa monetę, która była nadrukowana tutaj pod spodem lub miskę ryżu i może zbudować budynek. Zdobędzie on trzecią monetę i zbuduje budynek baraki za 3 monety. Kładzie go przed sobą, monetę odrzucamy. I teraz, kiedy pójdzie on na pole akcji, może wykonać akcję za 3 monety, kupić punkt, który normalnie kosztuje 5 monet. Kolejny cel to posiadanie jak największej ilości ryżu. W tym wypadku to niebieski gracz ma tego ryżu więcej, więc on chciałby się przesunąć tutaj na pole akcji, żeby wykonać zadanie, więc wtedy przesuwamy się tutaj, odwracamy to na drugą stronę i niebieski gracz otrzymuje punkt. I gramy w ten sposób dopóty, dopóki jeden z graczy nie osiągnie 7 punktów lub kiedy nie skończą się zadania, wtedy liczymy punkty, kto ma więcej punktów, wygrywa grę. Micro Dojo jest bardzo specyficzną grą, jak widzicie jest bardzo mała, ale bardzo ciekawie wykonana, z bardzo ciekawą mechaniką, która przypomina właśnie, tak jak mówię, o Onitamy, tym przesuwaniem się po wspólnej planszy wspólnymi pionkami. Także to jest tutaj bardzo ciekawe. Gra mieści się w kieszeni i to zdecydowanie mieści się w każdej kieszeni, bo jest naprawdę malusieńka. Kiedy ustawiamy grę, możemy wybrać inne budynki lub te szare zadania, które są trochę bardziej skomplikowane niż te brązowe. No i te budynki po drugiej stronie też bardzo fajne, mają takie małe grafiki. Naprawdę jest to wszystko bardzo ciekawie wykonane, bardzo mała gra, ale w nią jest włożone bardzo dużo serca i pracy. Jeżeli chodzi o atmosferę, no to to jest łeb w łeb dwuosobówka, w której będziemy do samego końca walczyć o wszystkie możliwe punkty. Gra się naprawdę bardzo szybko, gra zamyka się w 20 minutach, jest przy tym sporo główkowania, sporo zaciskania pięści i zgrzytania zębami. Jest to naprawdę typowa negatywna interakcja, strategia, dużo myślenia, dużo główkowania, który ruch będzie dla nas najlepszy, żeby może zablokować naszego przeciwnika, żeby nie mógł wykonać akcji, która daje mu punkty, ale wtedy przychodzi tutaj do gry ten żeton. Jeżeli gracz ma taki żeton, to on może usunąć znacznik z danego mepla, żeby móc go użyć. Także warto to użyć, ale z drugiej strony, jeżeli jest remis i ten żeton mamy, no to wtedy my wygrywamy grę. Więc jest trochę kombinowania, jest zarządzanie zasobami, bo nigdy nie możemy mieć więcej zasobów niż 7 z danego rodzaju, no i nigdy też tutaj tych więcej zasobów nie ma. Więc trzeba też wiedzieć, kiedy i jaki zasób użyć, czy kiedy może je wymienić na coś innego, bo ceny tych budynków również są właśnie, niektóre są bardzo wysokie, na przykład zamek kosztuje 5 monet i 5 misek ryżu, no ale daje nam 2 punkty, także no jest naprawdę sporo główkowania i sporo naparzania się o to, kto na które pole się przesunie. Regrywalność jak na tak małą grę jest naprawdę dość wysoka i tak to właśnie bywa przy takich strategiach, abstraktach.
Gdzie losowe ustawienie planszy naprawdę dużo daje, gdzie oczywiście gracze, zależy, z kim gramy, każdy będzie miał inną strategię, każdy pójdzie w coś innego, za każdym razem oczywiście będą inne budynki, inne cele do wykonania i jak na taką szybką grę, to można ją zagrać kilka razy z rzędu, żeby opanować wszystkie cele, wszystkie budynki, no a potem to już grać tylko po to, żeby wygrać. Tematyka tej gry jest bardzo specyficzna, nie sądzę, żeby miała inną grę o takiej tematyce na półce. I to jest jedna z tych gier, gdzie głębia tkwi właśnie w tym, jak gramy, głębia tkwi w rozumieniu tych zasad i w tym, jak kombinować, żeby wygrać, bo tych zasad wiele nie ma. One są wszystkie, mieszczą się na kartce papieru, gdzie mamy opisane też ustawienie gry, wszystkie budynki są opisane ze szczegółami, także naprawdę za 5 dolców taka gra to jest coś naprawdę bardzo fajnego, żeby mieć gdzieś w kieszeni. To jest gra, w którą można zagrać w knajpie, czekając na jedzenie, to jest gra, którą można ze sobą zabrać gdziekolwiek, bo mieści się wszędzie. No i na dodatek jest językowo niezależna, więc jeżeli takie coś Was interesuje, to sprawdźcie sobie na Kickstarterze Micro Dojo. Na razie.